Lecimy z rzepakiem. Sebastian, kierowca z bombowca.
Jasne, mordo.
Kepsiki czekają gorące. Zeróweczki są. Jedziemy. New Holland. T5 110, tak?
Mhm.
Tam już kosi. A nie widać, kamera nie przybliży tak. Kurwa, wolno. Ty, ale idzie to. Ile on na godzinę?
42 jedzie.
42?
No.
Ja pierdzielę. Ty, ale patrz, jakie niskie obroty ma.
No bo tak, no wrzuciłem na zająca, nie? Ma niskie obroty, a szybko jedzie.
Ty zapierdala, to fest. Ty, ale jak się wygodnie jedzie tym, nie?
Jedzie, jedzie. Kurwa, klimat trzeba gorąco jak chuj.
Drogą jedziemy?
Drogą jedziemy, no. Operatora pojedziemy, no.
On pojechał przez pola, nie?
Tak, no nie będzie w punkcie. Będzie szybciej tędy będę.
Jest sprzęt. Przyczepy nie zgub.
Ja nie podczepił. <laughs>
Ogień na tłoki.
Ole bąki kurwa latają jebane.
Co on się kurwa obgania? Uchy ma? Spokojnie?
A gdzie jego kurwa nadstawka?
Chyba jedno koło ma kwadratowe, coś go jakoś kurwa mocno puścił.
Nie, to borowik kurwa ten.
Wpadł w pszczelinę kurwa, tak?
Ta borowik nie taki kurwa jeździ.
<coughs> Może mu lepiej wjeżdża.
Może, bo on nie ma dużo wiesz, kurwa, ja to tak.
No.
Oporowo. Header chyba w tym John Deere taki jak w Bizonie, ale popiernicza ładnie.
Na razie pusto. A nie, ty, Sebek tu jest na tym, na przyczepie. Ale schodki by się przydały, nie? No, schodków tu brakuje. Bąki gryzą. To łąka tutaj. Zobaczcie, jak tu ładnie. Suróweczka zimna jeszcze. Kurde, grzeje, a teraz upały nadają nad po 35 stopni. Także będzie jeszcze, można jeszcze spocić. <laughs> Tam chyba jest słabszy dużo. Na górze. Tutaj w dole pewnie dużo wilgoci miał. Tu łąki.
Nie, nie.
Nagram na YouTube'a, wrzucę. Wyrażasz zgodę?
Co?
Nagranie na YouTube'a?
No.
Prawdziwego bambra?
Tylko nie pokazuj, że w zbiorniku jest. Bo nie czyści dobrze też. Tutaj tego ten czyści ładny.
Ale tutaj to fest ładny, nie?
Trzeba wolno jechać.
O kurwa. Ile tak mniej więcej sypie? Nie wiesz.
Tutaj słabo będzie.
Ale to dopiero początek, nie?
No, ja swojego jeszcze nie kusiłem, mój zielony jeszcze. Słuchajcie, teraz do zbiornika tego ten ładnie czyści.
Po prostu musi być oporowo.
Jest, musi być masa, tak, oporowo.
<laughs>
Tam domowo.
Tak.
O kurwa, to suko.
O kurde, aż się kurzy. Pierwsze pole skończone. Teraz jedziemy na drugie. Nadawali jakieś deszcze, ale na razie nic. Sucho. Rzepak chyba 7 coś tylko wilgotności. Tak jak myślałem, tutaj był fajny, a tam na górze, kurde, taki słaby, nie? Ale tam inna ziemia chyba całkiem jest niż tu w dole.
Dobra. Chcesz coś do sklepu?
No jakby zerówkę jakąś jeszcze jedną, bo ta się kończy, to chętnie.
Zróbkę to. No weź trzy zróbki
Oporowo!
Trzy, no. Dobra, no. Bo ja sobie będziemy to na wiatrak, jak na ten jedziesz. No pod, kurwa, na ogródek, no do ogródek, no. Dobra.
Jedziemy teraz na wiatraki. O, nie widać teraz.
O kurwa.
Tam. Ale ciśnie, popierdala.
Mhm.
Oporowiec.
Zapierdala tym kombajnikiem.
Bierzesz go?
No.
Lewym.
Dobra.
Autostrada, lewy pas. Tu w tych łąkach takie fasole ładne.
No, te słupki ostatnio stawiałem tutaj.
Tutaj z góry 60 bez hamulców zjechać to też kurwa wbitnie można, nie?
Można pierdolnąć.
Ale nie, Orchynierska chyba większa.
Większa, większa.
Idzie. Ile on? 115?
No chyba.
100. Ale na takiej skrzyni to elegancko chodzi, nie?
Fajnie chodzi, no nie ma co narzekać. Do przodu się toczy.
<laughs> I poszedł. Ty, te bąki się nas odczepiły chyba. Tyle latało, kurde, w garść można by było łapać przed chwilą. On tutaj chyba to ładny rzepak.
No, zaczyna świecić. Długie to pole jest.
Dawaj mnie na turze do góry. To nagram. Nie, pierdolę. Tutaj jednak się trochę boję. Wraca. Będzie podnosił. Zaraz spadnę i tyle będzie. O gościu. Tu dupy mi nic nie przyszczypnie? Ej, dobra, wystarczy. Jednak się trochę boję. Wraca. No dobra, to już jest wysoko.
Rodo, Gabryś, Rodo, kurwa.
Rodo, twojej twarzy tutaj nie ma. Czego się nie zrobi do nagrania pięknego ujęcia. Ale idzie. Ma co robić.
Paliwa no.
No, złapało chyba chwastu. Ten na poprzeczce chyba było troszkę. Kurde, tam jest kawałek długie to pole, a to ono tam jeszcze do dołu schodzi. Myślałem, że to króciutkie jest. Drugi zestaw podjechał. Tutaj zostawiamy chyba przyczepę. I spierdalamy. Nie, Sebastian?
No jasne.
Tak, końcówka już. Pogoda elegancka, teraz wieczorkiem chłodno. O, coś zaczął sukać. Czy to motowidło podniósł?
Skręcę coś tylko, kurwa.
O.
Myślę.
Było pięknie. Zerwał się klin. Od wysypu. Trzeba cały zbiornik. Kurde, teraz napierdzielać wiadrami na przyczepę. Miło się już skończyło.